Pozwól, że opowiem ci historię. Cześć, tu mistrz gry Tomek. A to jest jedenasta część prezentacji kampanii do D and D Night's Dark Terror pod tytułem Skamieniały las. Poprzednią częścią były leża goblinów. Prędzej czy później, w wyniku sandboxowania, bohaterowie odnajdują wreszcie leże wilczachów, gdzie spodziewają się znaleźć porwanego przez goblinów Stefana, brata władcy na Samborze i swojego, mówię o Stefanie, <laughs> pierwotnego zleceniodawcy z Kelvin. W sercu lasu Ols znajduje się obrócone w kamień kilkadziesiąt, może nawet kilkaset hektarów drzew. Stało się to w wyniku niewyjaśnionej magicznej katastrofy. Jest to kraina szarości. Skamieniałe korony drzew są niczym kopuły, przez które przeciskają się jedynie pojedyncze promienie światła. Szare, nieruchome pnie drzew porastają jakieś blade mchy, a ze skamieniałych gałęzi zwisają białe pnącza. Może to w ogóle nie rośliny? Skamieniała ściółka skrzypi, trzeszczy, trzaska pod butami bohaterów. Wśród niej można znaleźć ptaka, który skamieniał w locie, spadł i leży wśród tego kamiennego igliwia niczym dziecinna zabawka. Kamienny las to istny labirynt, lecz trafić do leża wilczachów nie jest trudno, bowiem goblini wydeptali ścieżki. Ale uwaga, nie ciesz się, graczu, przedwcześnie, bowiem na ścieżkach tych możesz spotkać patrole goblinów na wilkorach, a w powietrzu unoszą się bezszelestnie nietoperze wampiry. Sama warownia, samo leże wilczachów stworzone zostało przez goblinów z tych skamieniałych pni. Otacza je nie w całości, ale przynajmniej po jednej części strumień ohydny, toczący jakiś nieprzezroczysty, cuchnący muł. Jeśli ktoś tam wejdzie, bo to w końcu nie jest jakieś szczególnie głębokie, ni szerokie, to bardzo tego pożałuje, bowiem w owym mule żerują piranie. Na szczęście jest kładka z kłody, za którą widać jakąś poświatę pochodni z warowni. Pierwsze pomieszczenie to wartownia, gdzie oczywiście czekają strażnicy. Jeśli bohaterowie tam się wedrą czy przekradną, w każdym razie zostaną przez nich spostrzeżeni, wówczas część z nich rzuca się od razu na intruzów, a część rzuca się do pomieszczenia oznaczonego literą C, by odwiązać przywiązane tam do pni drzew wilkory. Pomieszczenie E to koszary klawiszy, czyli kolejnych goblinów z plemienia wilczachów, którzy pilnują więzienia F.
Klawisze stosują bardzo oryginalną taktykę. Nawet jeśli słyszą, że w sąsiednim pomieszczeniu coś się dzieje i wiedzą, że jest atak, że jest walka, wówczas udają, że nic nie wiedzą. I po cichutku, po cichutku za tym wielkim pniem drzewa na środku i po kątach się chowają, tak aby zastawić zasadzkę na wchodzących do ich pomieszczenia. Jako się rzekło, pomieszczenie F to więzienie. Obecnie znajduje się tam tylko jedna osoba, starsza, zasuszona babcia. G. Sala główna, sala tronowa, ozdobnie ozdobiona setkami wilczych futer, niestety zmurszałych. Na środku tron, z którego zwykł przemawiać do swoich podkomendnych wódz o imieniu, którą trzeba zmienić, bo brzmi, które trzeba zmienić, bo brzmi niestety Klos. H, pomieszczenie H to rupieciarnia, cuchnąca jeszcze bardziej niż cała reszta kompleksu. Z niej, jak widać, prowadzi dodatkowe wyjście z leża na most do osobnej części kompleksu, położonej na takiej quasi wyspie. Ten most jest bardzo ciekawy, bowiem on jest, on znajduje się we wnętrzu drzewa, które zanim zostało obrócone w kamień, zdążyło spróchnieć, tak że było puste w środku, jak taka rura. Więc to jest taki most tunel, wydrążony pień. Idąc przezeń można wpaść do umieszczonej w środku pułapki, zapadni zamaskowanej jakimiś śmieciami. A przypominam, że jak się wpadnie do strumienia, to zalicza się bliskie spotkanie z piraniami. No i wreszcie pomieszczenie J. Jak na tutejsze warunki luksus. Tutaj znajdują się gwardziści nadkróla i tresowane pupile nadkróla gigałasice w tym kącie na dole mapy. No i komnata K. Komnata samego nadkróla, którego nie ma w domu. Jedynie trzech nieumarłych strażników strzeże jego skarbca, który jest zamaskowany tam w kącie i zabezpieczony ohydną pułapką. Pułapką, która sprawia, że jak ktoś jej nie wykryje, to spada mu na głowę pień skamieniałego drzewa. Jako się rzekło, króla Wloka nie ma w domu, ale można przecież przesłuchać jego gwardzistów i tego pomniejszego wodza goblinów, który siedział na tronie, i czegoś się jednak dowiedzieć.
Gwardziści wiedzą, że ich pan, ich wódz, pracuje dla niejakiego Gultara z kajdaniarzy. Kim są kajdaniarze, to odsyłam do części poprzednich. Tak jak zawsze, goblini mieli dla kajdaniarzy łapać jeńców, których potem sprzedawano w niewolę. Ale tym razem wyznaczono im dodatkowy cel. Cel, o którym wiedzieli tylko, że tak się wyrażę, oficerowie, czyli właśnie oni, wodzowie i królowie. Mianowicie mieli z ludzkich siedzib zdobywać wszelkie gobeliny, za zdobycie których wyznaczona była ogromna, ogromna nagroda. Napadali wyłącznie na folwarki, które wskazał im ów Goltar z kajdaniarzy, który skądś wiedział, że to w tej okolicy znajduje się gobelin, którego poszukuje. No i jeszcze jest y, ostatnia y, ciekawa postać tutaj do może nie przesłuchania, ale porozmawiania, którą autor przygody bezrozumnie nazwał Babuszka. Ja to zmienię na Bogusza. Bogusza pochodzi z miejscowości oznaczonej na mapie jako Czerkas. Aż boję się pomyśleć, jak to czyta się po angielsku, natomiast to pewnie jakaś zidiociała wariacja naszej nazwy Czerkasy. Więc nazwę to Czerna albo Czarna, po prostu Czarna. Więc babcia pochodziła z Czarnej. Tam została pojmana przez goblinów, uwięziona tutaj, w więzieniu Wilczachów. Przez dłuższy czas siedziała razem ze Stefanem. Nadkról Wlok, który był ten, ten nieobecny nadkról, często nękał Stefana, wypytywał go, bił, torturował, pytał go o jakąś wielką mapę, a ponieważ Stefan nie chciał puścić pary z ust, może nie wiedział, o co chodzi, ten nadkról groził mu, że jak nie powie, to kajdaniarze zabiorą go do Zitaka, gdzie będzie śpiewał jak ptaka. Czym jest Zitaka, babcia Bogusza nie wie. Ale faktem jest, że tam go w końcu zabrali jacyś goblini, którzy przyszli z zewnątrz w srebrnych obrożach. Nią zaś i pozostałymi jeńcami wzgardzili. Zostawili ich goblinom do żarcia. No i goblini ich żarli, a babcia jako łykowata została jako ostatnia. Jeśli ktoś mnie spyta, to moim zdaniem za rozprawę z wilczachami i ukończenie całego sandboxa bohaterom należy się awans z poziomu piątego na szósty. To wszystko w tym odcinku. Następne nagranie nosi tytuł dwanaście Wilcza Nora. Za wysłuchanie dzisiejszego dziękuję. Zapraszam do pozostałych materiałów mojego autorstwa. Cześć!